Generali przedstawia. DbajOSiebie. Twoje Generali. Choroby tarczycy. Znajdujemy się w biurowcu dużej firmy konsultingowej. Poznajcie Ewę i Agnieszkę, zaprzyjaźnione pracowniczki tej firmy. Ewa, kierowniczka analiz, konkretna, ostatnio zmartwiona. Agnieszka, młodsza koordynatorka projektów, energiczna i ciekawa świata. W pewnym momencie dyskusja zeszła na kwestie zdrowotne.
Słuchaj, nie wiem już, co robić. Włosy mi lecą garściami, paznokcie łamią się od byle czego. Nawet suplementy nic nie dają.
Znam to. Miałam podobnie rok temu. Poszłam wtedy do lekarza rodzinnego, kazał mi zrobić badanie T S H. Potem zlecił kolejne i okazało się, że mam niedoczynność tarczycy.
Naprawdę? Nie pomyślałam, że to może być związane z tarczycą, bardziej zastanawiałam się, czy to nie przez jesień i stres. To T S H oznacza się z pobranej krwi, prawda?
Tak, zwykłe pobranie krwi. Zdecydowanie warto porozmawiać o objawach z lekarzem. Czasem zlecają T S H, a jeśli są wskazania, to możesz dostać też skierowanie na przykład na F T trzy, F T cztery czy przeciwciała.
Dobrze, że o tym mówisz. Trochę zaczęłam się martwić o siebie.
Ja jeszcze czułam się ciągle zmęczona, ale to minęło, kiedy zaczęłam brać leki i zmieniłam dietę. Pamiętam, że jeden z moich kolegów z zespołu też robił badania, bo niepokoiło go ciągłe rozdrażnienie, brak koncentracji, nadmierna potliwość i spadek wagi. Okazało się, że u niego związane to było z nadczynnością tarczycy.
Hmm, ten brak koncentracji też zrzucałam na natłok zadań. Namówiłaś mnie. Umówię się do lekarza i zobaczymy. W końcu trzeba o siebie zadbać, prawda?
Pewnie, dobra decyzja. Rozmowa z lekarzem to świetny punkt wyjścia.
Fakty o chorobach tarczycy. Choroby tarczycy znacznie częściej występują u kobiet, jednak mogą również dotykać mężczyzn. Ryzyko zachorowania zwiększa się wraz z wiekiem. Podstawowym badaniem diagnostycznym jest pobranie krwi i oznaczenie poziomu T S H. T S H to hormon tyreotropowy, który wydziela przysadka mózgowa. W kolejnych krokach lekarz może zlecić badania hormonów tarczycowych F T trzy, F T cztery i przeciwciał anty-T P O, anty-T G. Specjalistą chorób tarczycy jest endokrynolog. Przyczynami chorób tarczycy mogą być obciążenie genetyczne, niewłaściwa dieta, stres, palenie tytoniu, insulinooporność, otyłość. Objawami niedoczynności tarczycy są między innymi uczucie ciągłego zimna rąk i stóp, zmęczenie i senność, stany depresyjne, problemy z pamięcią, niskie ciśnienie tętnicze, problemy ze skórą, włosami i paznokciami, na przykład nadmierne wypadanie, suchość i bladość skóry.
Objawami nadczynności tarczycy są między innymi utrata masy ciała przy zwiększonym apetycie, wzmożona potliwość, nerwowość i rozdrażnienie, osłabienie siły mięśniowej i drżenie rąk, kołatanie serca. Jeśli objawy Cię niepokoją, warto skonsultować je z lekarzem.
Dzień dobry, tu przychodnia lekarza rodzinnego. W czym mogę pomóc?
Generali. Profilaktyka się opłaca.